Jesteśmy na stoisku firmy MP Poławscy. Ze mną pani Róża, reprezentantka firmy. Pani Różo, o kilka słów na temat historii firmy, tego, czym się zajmuje, czy jest to polski producent.
Dzień dobry. MP jest polskim producentem, jesteśmy na rynku od 17 lat, zajmujemy się produkcją mebli tapicerowanych. Nasze meble są wysokiej jakości produktami. Jeśli chodzi o takie bardziej techniczne rzeczy, no to wyróżniają się tym, że po prostu stawiamy na lepszą ergonomię. Stosujemy tak zwane podwójne sprężynowanie dla wtajemniczonych, czyli oprócz takiego bonela jest jeszcze sprężyna falista bądź listwa sprężynująca, co daje taki większy komfort leżenia.
A jak dużo modeli macie w swojej ofercie? Czy jest to stała oferta, czy co roku wprowadzacie jakieś nowości?
Tak, właściwie to nie tylko co roku, również w ciągu roku robimy nowe modele mebli. Oczywiście kierujemy się potrzebami rynku, tak? Pytamy klientów, tak, co się sprzedaje. Zresztą sami mamy okazję zobaczyć, tak, co się sprzedaje, którego modelu ewentualnie więcej idzie. Robimy jakieś modyfikacje, no dostosowujemy się po prostu do rynku. Co roku jest nowy katalog wydawany, tak? Także tam się oferta prawie wymienia, miesza się właściwie, trochę zostaje tych starych, które się dobrze sprzedają. Dokładamy nowych modeli i to tak.
A który model jest produktem flagowym firmy? Który sprzedaje się najlepiej?
Narożnik Tipo, mogłabym powiedzieć, tak. To jest taki narożnik, który naprawdę no, w dużych ilościach się sprzedaje.
Dobrze, jeszcze chciałam zapytać o eksport. Czy firma eksportuje również na rynki zagraniczne?
Tak, tak. W tym momencie no to powiedziałabym, że tak, no może jeszcze nie połowa eksportu, ale już tak, że tak powiem, dość duża część, także no nie wiem, 60 do 40%, tak mniej więcej.